Szybko przypomnę tym, którzy zapomnieli, a tym, którzy jeszcze nie widzieli, powiem tylko, że jesteśmy w trzecim kroku. W pierwszym mówiliśmy o tym, że jesteśmy bezsilni. Czyli idąc za świętym Pawłem, przyznaliśmy, że jesteśmy świadomi, że w nas, czyli w naszym ciele nie mieszka dobro. Bo łatwo przychodzi nam chcieć dobrze, ale wykonać nie. Czynimy bowiem to zło, którego nie chcemy, zamiast tego dobra, którego pragniemy. W drugim kroku przyszła ulga. Jest ktoś, kto jest większy od nas i chce i może przywrócić nam duchowe zdrowie. Mając tę wiedzę, że ja nie mogę, On może, rzućmy się w krok trzeci, pozwalając Mu.
Krok trzeci. Podjęliśmy decyzję, aby powierzyć naszą wolę i nasze życie opiece Boga, tak jak Go rozumieliśmy.
W książce Wolny Człowiek piszemy o tym tak, że skacze się zwykle na trzy. Raz, dwa, trzy. Krok trzeci jest właśnie tym skokiem. Skokiem nie w niewiadome. Chociaż rzeczywiście jesteśmy w trochę w sytuacji zwiastowania i nie wiemy, jak nam się to stanie, skoro nie znamy tego Boga. Bo Go jeszcze nie doświadczyliśmy z bliska. Nie zaufaliśmy Mu do końca. W tym kroku chodzi o to, żebyś właśnie zaufał pomimo wszystko. Żebyś nie był jak ten nędzarz, który trzymał się kosodrzewiny gdzieś w górach nad y, mgłą otoczoną doliną i bał się puścić jej, bo bał się, że spadnie w przepaść. I usłyszawszy głos, puść się, ja cię złapię. Spytał, a kto ty jesteś, że mnie tak złapiesz? To jakiś siłacz, co? To ja, twój Bóg. A, Bóg, a, fajnie. A jest tam z tobą jeszcze ktoś? Spytał i nie usłyszawszy odpowiedzi, nie puścił kosodrzewiny. Na drugi dzień ci, którzy szukają zagubionych w górach z psem Bernardynem, który nosi zawsze tu rum, nie, w takiej buteleczce, znaleźli go tyle od ziemią. Tyle. Dziesięć centymetrów brakowało zaufania, ale wolał kosodrzewinę. Nie wiem, co jest twoją kosodrzewiną. Pieniądze, zdrowie, znajomości, jakieś tam inne kochanki, porno, nie wiem, nie wiem. Ale puść się tego. Rzuć się w objęcia tego, który ma lepszy plan dla ciebie. Który doskonale wie, że możesz jak Jonasz iść i nawracać Niniwę. Że możesz realizować plany niepojęte. Położył w tobie talenty. Dał ci płeć. Dał ci... Zadaj sobie to pytanie, co ci dał i podziękuj. Bo wyobraź sobie, że dziś rano obudziłeś się tylko z tym, za co wczoraj podziękowałeś. Zamknij oczy i wyobraź to sobie, że budzę się dziś tylko z tym, za co wczoraj podziękowałem. Myślę, że już nikt więcej nic nie zobaczy, bo za wzrok nawet nie podziękowałem. Za ręce, za nogi, za głos.
Zaufaj Mu. Postanowiłem Mu powierzyć moje życie i moją wolę w opiekę. Nie zawiodę się. I co więcej, to nie jest jakiś konował, przypadkowy znachor. To jest lekarz lekarzy. Ten, który naprawdę wie, co cię boli. Który umie to usunąć, jeśli tylko zechcesz dać Mu operować na twoim sercu, na twoim duchu, na twoim ciele, ale o tym w kolejnym odcinku.
Krok trzeci. Postanowiliśmy powierzyć naszą wolę i nasze życie opiece Boga, na ile go pojmujemy.